No elo elo, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale, ja jestem Wiksen. a dzisiaj ze mną jest Vilax ety elo elo I jeszcze elo, truskawa elo Vy, teraz jest cała, mm. jest cała mm. grupa truskawek idziemy teraz z Vilaxem ja jestem po lewej stronie Kurde, po prawej chciałem mówić. Ale dobra, jestem po prawej, a Wilaks jest po lewej. Dobra, podobała mi się ta piłka. Wiesz co, brzydko było. No fajnie. No i mam sobie jakieś Co ty? Ciuuuki! O kurczeczki! The same one Nie wiem, może nie jest dziewczyna. No fajnie jest to. Pięknie, no nie, 2 tak nie może być. O, ja lubię takie. Ty nie lubisz takich. Ty wolisz, jako dziewczyny wolisz deski. Yes. Co? Te deski takie płaskie dziewczyny robią. Ty jesteś głupi. No Jest in, yes. robi, nie. Jest! Chociaż honorowy się trafił. Cicho, nie rzej o! Tak tak. o ja no. z bańki, bańki zarypałem! Nie, to było... O, teraz moja ulubiona piłeczka. Widziałeś <grym> jak przeciwnie nigdy mam to? Wiesz co, chyba, chyba mi się nie spodoba ta piłka. Nie, nie... Chcieliście <grym się stopie> to? Truskawa! Eee... Kurde, my tu grają. No, cicha. To jest awesome.

do widzenia, do widzenia. Dobra, do widzenia, do widzenia, nara. E, teraz gramy sobie z truskawą. Dzięki, męczu. Nara. I robimy taki, e, taką serię z tego... Z takich głupich gier. Z takich głupich gier. jest jest kurde, ej, oddawaj mi plecak. To. Kurde. Dobra, jesteśmy teraz z truskawą. Zobaczymy jak mu wyjdzie. Dwa player oczywiście. No i, gra... no i gramy. I stąd. Relax. No fajnie już się gramy. Panie! Gdzie ty idziesz?

Kochały złem? Go! Piszcie w komentarzach, kto jest słaby. Uuu, nie piszcie tak. Piszcie. piszcie w komentarzach, kto wygra. Jak to nie leci na żywo? No i co? Nie, to nie, jak myśleliście, kto wygra. No, właśnie. I tej osobie dajcie suba. Zdech. Teraz to mówisz jak ja przegrywam. <grywa> <grywa> Dzięki. Bo no nie wiesz. Wygrałem, dziękuję Państwu. No. A, ja, a ja się zdziwiam. Nie no, żartuję. No żartujesz, żartujesz. Żarty takie żarty, a my tu kończymy ten odcinek. E, jeszcze jesteś. Jeśli, jeśli jesteś nowy na tym kanale, proszę zasubskrybuj. I włącz dzwoneczek, wtedy będziesz na bieżąco z filmami z Xena. No właśnie, trzymajcie się na razie. No. Cześć.